Dzień dobry Państwu, witam serdecznie wszystkich widzów, szczególnie ciepło witam widzów z gminy Gielniów. Dzisiejsza rozmowa, która w pierwszym założeniu miała być debatą, ale w związku z tym, że pani kontrkandydatka nie była uprzejma do nas dzisiaj dołączyć i nie przyjęła zaproszenia, witam bardzo serdecznie pana burmistrza miasta i gminy Gielniów. Witam, panie burmistrzu.
Witam.
Naszym i państwa gościem jest pan Władysław Czarnecki. Bardzo proszę, przechodzimy do części pytań. Panie burmistrzu, to nie jest dla pana łatwa kampania. W pierwszej turze zajął pan drugie miejsce. Co pana motywuje do walki wyborczej?
Tak, to prawda. Zająłem niewielką ilością głosów, przegrałem te wybory. Jestem w drugiej turze i zmotywowało mnie do walki i do drugiej tury wyborczej zmotywowały mnie inwestycje, które są na bieżąco wykonywane. Więc dużo tu środków, które pozyskałem, jest jeszcze do wydania. Są to kwoty, nie będę tu wyliczał, ale są to kwoty dość pokaźne, bo mamy jeszcze do wydania około 2 milionów złotych na drogę. Mamy do wydania jeszcze na stację uzdatniania wody w Rozwadach około 3 milionów i tak liczywszy jedno po drugim, jest to kwota znacząca. Kwota, która będzie wydana w tym roku i tak jak sobie podliczyłem, prawda, przy podjęciu decyzji, że będę startował w drugiej turze wyborów, jest to kwota do wydania jeszcze w tym roku około 8 milionów złotych. Są to znaczne środki pozyskane już w 2023 roku. Są to środki z Polskiego Ładu i wkład własny do tych środków to jest tylko 5%. Był to bardzo, bardzo dobry okres czasu, dlatego tych środków nie można było wydać w roku ubiegłym, ponieważ środki te wpływały sukcesywnie. To był miesiąc wrzesień, to był miesiąc październik, to był po części też i listopad. Więc ogłosiłem to, co mogłem, ogłosiłem przetargi i te inwestycje wszystkie są w realizacji. Chciałbym te inwestycje dokończyć, chciałbym rozliczyć. Znaczne ilości środków idzie na kanalizację. Jesteśmy tu w tym chyba przodownikiem nie tylko w powiecie, ale również mamy dobre notowania w tym kontekście również w województwie mazowieckim.
Dziękuję. Panie burmistrzu, co pan zbudował, pracując w gminie Gielniów?
Myślę, że ja jestem wójtem od 1994 roku. Naprawdę było bardzo ciężko. Zastałem fatalne warunki, jakie panowały w gminie Gielniów. Proszę sobie wyobrazić, że w żadnej szkole nie było bieżącej wody. W żadnej szkole nie było centralnego ogrzewania. Dwie szkoły trzeba było natychmiast wybudować, ponieważ były tak zdewastowane i tak zniszczone, nie mówiąc już o tym, że gryzonie w czasie lekcji przebiegały pod ławkami. To wszystko ja zobaczyłem i widziałem, że trzeba natychmiast przystąpić do budowy. Tu wybudowałem szkołę. Najszybciej wybudowana szkoła to była szkoła w Rozwadach. W ciągu 1,5 roku dzieci przeprowadziły się do nowej szkoły. Był to w tym czasie rekord. Średnia budowa, prawda, szkoły to około 5 lat. W Goździkowie szkoła była tak, nie nadawała się do remontu, więc tą szkołę natychmiast przeniosłem tam, gdzie dzisiaj się mieści Młodzieżowy Ośrodek Socjoterapii. Więc tutaj pod tym względem na pewno dużo środków. Musiałem natychmiast oddać budynek w tym samym czasie. Budynek przedszkolny, który był zaczęty, natomiast trzeba było go wprowadzić dzieci. I to w tych pierwszych 2 latach, w pierwszej tej kadencji postawiłem na nogi co oświatę, prawda? I dla mnie w tym momencie oświata była najważniejszym priorytetem, jaki prowadziłem przez ten okres czasu.
Dziękuję. Co się nie udało w takim razie, panie burmistrzu?
Tak jak spojrzę z perspektywy czasu, nie ma takich rzeczy, żeby mi się nie udało. Wprost przeciwnie. Uważam się za szczęściarza i uważam, że się praktycznie wszystko udało. Może jakieś tam drobne potknięcia, może jakieś tam drobne niedociągnięcia. Oczywiście wszędzie bywają. Wtedy można by było się tam i przyznawałem się, że pewne rzeczy mogły się tam, ale to są rzeczy bardzo drobne, bardzo nikłe. Natomiast inwestycje, które były zaplanowane, które w kolejnych, kolejnych kadencjach, które byłem, udało się zrobić. Dzięki temu dostawaliśmy dobre dofinansowania. Zawsze te dofinansowania się zmieniają z roku na rok i co roku są inne, co roku są nowe perspektywy dofinansowania. Wiadomo, że w przeszłości były to dofinansowania w granicach 80%, a w ostatniej kadencji było to już 63,3%.
Więc tak z perspektywy czasu, z perspektywy tych wszystkich infrastruktury, czy to drogowej, czy to wodociągowej, uważam, że te wszystkie tematy zostały załatwione. Uważam, że w pewnych momentach miałem dużo szczęścia, więc mogę też powiedzieć, że jestem w pewnym momencie szczęściarzem. Jestem naprawdę usatysfakcjonowany tym, co ja zrobiłem w tej kadencji, w poprzedniej kadencji i jeszcze w poprzednich, a w sumie było ich 7.
Dziękuję. Panie burmistrzu, gmina Gielniów nie należy do gmin o najwyższych dochodach. Jak finansował pan inwestycje?
Tak, gmina nie jest w jakimś tam, prawda, liderem w pozyski, nie jest liderem i w dochodach budżetowych własnych, tak. Dla przykładu mogę tylko powiedzieć, że dochody z tytułu podatku rolnego. Ktoś by powiedział, że to każdy mówi, płacę podatek rolny. Dochody z podatku rolnego. Wiele pytań takich pada, ile to dochody własne są gminy. Chciałem tu powiedzieć, że dochody gminy na przykład z podatku rolnego, pytanie jest, jeżeli ja mówię, że jest to 0,76%, stawiają oczy. A jeżeli do tego dodam, że jeszcze jest tam, prawda, podatek leśny, więc podaję, że to jest lekko ponad 1%, bo tam jest znowu 0,74. Więc te środki własne, które my posiadamy do dokładania, są bardzo nikłe, ale to nie znaczy, że to tylko dochody w tym kierunku są i że to tylko jest też podatek od nieruchomości i tu możemy się pochwalić tym podatkiem od nieruchomości, że on znacznie przekracza, prawda, te dochody z podatku rolnego, z podatku leśnego, czy z podatku nawet, który jest od, prawda, podatków, to znaczy od CIT-u. Te środki, które posiadamy, wystarczają nam na dopłatę do środków własnych i myślę, że pozyskiwanie tych środków przy racjonalnych wykorzystywaniach tych środków naszych udało to się wszystko zbudować. Więcej można jeszcze dopowiedzieć, że są niektóre zakłady, są też, które są na terenie naszej gminy Gielniów, są bardzo dla nas przyjazne, dlatego też dużo tych zakładów u nas takich mniejszych jest, jakby przenosi się z sąsiednich gmin, bo uważają, że tu jest dobre miejsce do inwestowania. Dużo to nam daje też Że nasza gmina leży wzdłuż drogi 12 T12, a w przyszłości już niedługiej, bo jest przetarg rozstrzygnięty, jest też będzie S12, która się rozpocznie od gminy Gielniów.
Dziękuję bardzo. Panie burmistrzu, wiadomo, że w oświacie pieniądze idą za dzieckiem. Jeżeli jest w szkole dużo dzieci, to gmina dostaje wysoką subwencję. Jeżeli mało, to wtedy zaczynają się kłopoty. Proszę powiedzieć, jak oświata w Gielniowie wpływa na sytuację budżetową gminy? Czy w pana ocenie oświata to jest szansa, czy to jest obciążenie?
W żadnym wypadku nie jest to obciążenie. Jest to duża szansa. Myślę, że jako jedyna gmina w powiecie przysuskim, jako jedyna gmina w powiecie przysuskim ma 3 szkoły. Proszę sobie wyobrazić. Oczywiście jesteśmy gminą, że jest największe zagęszczenie na jednym kilometrze, bo u nas to jest 55 osób, więc gmina też terytorialnie jest najmniejsza, ale nie żałuję tych środków, które przeznaczamy na oświatę. Nie wyobrażam sobie, żeby z tych miejscowości jak Bieliny, prawda, czy Rozwad dowozić dzieci do Gielniowa, do szkoły, do przedszkola, prawda, w przyszłości do żłobka, który na pewno będzie uruchomiony, bo posiadamy na to środki u wojewody, więc naprawdę ja się cieszę, że mogę utrzymywać te szkoły. Mamy subwencję oświatową w wysokości 7 milionów, dokładamy subwencji naszej wyrównawczej, dokładamy 5 milionów. Nas oświata kosztuje około 12 milionów złotych. I naprawdę są to kwoty dobrze wydawane. Szkoły są dobrze wyposażone w środki, więc nie widzę tu żadnego problemu, aby coś w najbliższym czasie się zmieniło i na pewno się nie zmieni. Środki, które przeznaczam, jest to, tak jak na początku powiedziałem, dla mnie priorytetem i zawsze te szkoły będą. Będą, są i w przyszłości też będą utrzymywane na dobrym poziomie. Myślę, że potrzebne też jest doinwestowanie jeszcze szkół. Głównie doinwestowania w termomodernizację szkół i ta termomodernizacja na pewno w najbliższym czasie będzie. Wiele już rozmów prowadziłem. Jest to kwota, którą na tę termomodernizację będzie potrzebna. Jest to kwota gdzieś w granicach 5-6 milionów. Z naszych środków będzie to tylko 15 i też nie będę na to środków żałował. Chciałem tylko powiedzieć, że zmieniłem też system ogrzewania i też nam to przyniosło i przyniesie w przyszłości duże oszczędności.
Dziękuję bardzo. Proszę powiedzieć, jak gmina realizuje jeden ze swoich najważniejszych obowiązków: odbiór ścieków i gospodarkę odpadami.
No myślę, że odnośnie gospodarki wodno-ściekowej, tak jak wcześniej powiedziałem, jesteśmy na pewno liderem. Mamy w tej chwili około 60% skanalizowania. W budowie obecnie jest trzy potężne, takie mówię potężne, no większe miejscowości. Na pewno największa miejscowość po Gielniowie to Rozwady, druga to jest Snarki, jest też Drynia i jest też Bochenka. Jest to inwestycja, największa inwestycja w okresie tym ostatnich 5 lat. Ona jest w realizacji, ma być zakończona już w maju. Więc jeżeli my to dołożymy już do tej ogólnej, prawda, ogólnego procentu, jaki jest, to będzie gdzieś to około 80%. Zostaną tylko dwie nieduże miejscowości, prawda, które, jeżeli tylko taka wola ich będzie, będą też skanalizowane. Proszę sobie wyobrazić, 80% zabezpieczymy ludzi w kanalizację. Więc pozostała część mieszkańców, którzy będą, to mamy też swoją beczkę asenizacyjną. Więc tą beczką będziemy dowozić. My na dzisiejszy dzień jesteśmy w stanie i to czynimy, że w 100% tych ścieków, prawda, czy to zbiorników bezodpływowych, jesteśmy w stanie zagospodarować. Tu naprawdę jesteśmy liderem w powiecie przysuskim. To, co też na początku powiedziałem, jesteśmy też w czołówce na Mazowszu. To nas wyróżnia spośród pozostałych gmin.
Dziękuję. Proszę powiedzieć, w jakim kierunku zamierza prowadzić pan gminę po wyborach?
Po wyborach jest dużo pracy. Wcześniej wspominałem, że trzeba dokończyć i rozliczyć tą 10-milionową inwestycję. Trzeba po prostu też, bo mam w tym roku stację uzdatniania, super nowoczesną stację uzdatniania wody, którą podpisałem i ona ma być wykonana w ciągu 1,5 roku od ogłoszenia przetargu. Pół roku już minęło, więc zostało rok. Ale sygnały doszły, że ta stacja uzdatniania wody będzie gotowa już na przełomie sierpnia i września. To są inwestycje. To, co mówiłem też, że są inwestycje drogowe. Tu jak raz będą przyspieszone i są, ponieważ mają być wykonane do końca czerwca tego roku. Ale przy tak dużych inwestycjach Planujemy też, że ten następny rok będzie rokiem oświaty. To, co mówiłem, że będą pieniądze na termomodernizację, te miliony. Więc to przeznaczymy i zajmiemy się bardzo mocno jeszcze w tym roku infrastrukturą, mniejszą infrastrukturą. Chodzi tu przeważnie o place zabaw. Mamy place zabaw, są do modernizacji, mamy nowe i nowoczesne place zabaw, ale w tej chwili widzę, że jest taka potrzeba, aby wszystkie te place, które wymienię za chwilę, są to place, które wymagają dużej modernizacji. To znaczy będą już całe, prawda, podłoże, to będzie lekko przesiąkalna, a na tym ułożona, prawda, płyty gumowe, to gdzieś płyty gumowe około 4 metrów, że jak dziecko, prawda, będzie miało jakiś poślizg, czy upadnie, nie będzie, prawda, miało jakichś obrażeń. I są to miejscowości, które mają place zabaw, ale wymagają ogrodzenia, wymagają zmiany podłoża. I to miejscowości Stoczki, to miejscowości Wywóz, to miejscowości Sołtysy, to miejscowość Gałki, to miejscowość Goździków. To będzie zmodernizowane jeszcze w tym roku i środki na ten cel, na tą małą infrastrukturę, prawda, będą dodatkowo zmienione w budżecie, będzie zmiana budżetu, bo widzę taką potrzebę zebrań, które odbyłem przed i obecnie w drugiej turze.
W jaki sposób będzie pan wspierał aktywność i integrację społeczną mieszkańców w nowej kadencji?
I integracja społeczna, takie duże słowo, wielkie słowo i trzeba przyznać, że jako w tej integracji społecznej, tego zjednoczenia społeczeństwa dużo udało się zrobić. Według mnie potrafiłem zjednoczyć mieszkańców. Nie ma większych rozdźwięków. Wiadomo, że są wybory, więc są jakieś podziały wśród teraz społeczeństwa, ale mogę się pochwalić, że jest 9 kół gospodyń wiejskich, dwa koła gospodyń wiejskich są w trakcie, prawda, już jakichś takich pierwszych prac, aby założyć te koła gospodyń wiejskich i myślę, że tu w tym kierunku to dobrze poszło, że te dofinansowanie, które otrzymują z Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, połączyły wieś. Są to naprawdę środki dobrze wykorzystane.
Ale nie tylko koła gospodyń, są też stowarzyszenia, z którymi współpraca się dobrze układa. Myślę, że lokalna grupa działania, która ma siedzibę w Gielniowie, która skupia 10 gmin, 5 grójeckich i 5 przysuskich, przyczyni się dużo też do integracji i rozwoju tej małej infrastruktury, w którym będą mogły korzystać, prawda, stowarzyszenia, które będą mogły koła gospodyń, będą mogli też korzystać przedsiębiorcy, będziemy mogli również jako gmina korzystać z tej pomocy, z tej instytucji, którym prezesem, jak wiemy wszyscy, jest Marian Kmieciak. Ja jestem skarbnikiem w tej instytucji.
Dziękuję bardzo i przejdźmy teraz do takiego troszkę rozluźniającego pytania. Panie burmistrzu, jaki jest Władysław Czarnecki prywatnie? W jaki sposób spędza pan wolny czas? Jakie są pańskie zainteresowania?
No, jest to takie, można powiedzieć, trudne pytanie, tak, żeby samemu się ocenić. No, nie można się przedstawić w samych superlatywach, ponieważ no, to jest takie jakby chwalenie się i tak dalej. Daleko mi od tego. Ale zawsze, choć nieraz różne, prawda, wynikają problemy, staram się być uśmiechnięty. Staram się być zawsze życzliwy. Ja tu z tego miejsca powiedzieć mogę, czy ja przez ten okres od 94 roku, czy ja komuś ubliżyłem, czy jakieś złe słowo powiedziałem, czy w ogóle ja jakichś tam takich słów wulgarnych mało używam, to już muszę być naprawdę zdenerwowany. Ale <clears throat> w stosunku do mieszkańców, do interesantów, których przyjmuję, tak, że jak interesant przyjdzie, wychodzi zawsze, no nie zawsze uśmiechnięty, bo bym źle powiedział, ale usatysfakcjonowany tym, co on odpowie. Nigdy nie wyjdzie nikt z urzędu gminy, żebym go nie wysłuchał do końca. Bardzo dużo tych mieszkańców przychodzi. Ja nie mam ograniczenia, że ja przyjmuję od 10 tam do 14, czy tam wtorek, czy tam środa. Nie, u mnie jest na okrągło biuro otwarte. Każdy ma mój telefon, każdy może zadzwonić do mnie. Ja po prostu ten telefon udostępniam na każdym zebraniu i mówię, że telefon jest dla was i dzwońcie. I trzeba przyznać, że tych telefonów nawet i o 22 czy 3, prawda, czy z samego rana, że tam coś nie tak jest w gminie i jestem zawsze do dyspozycji mieszkańców. Tak się bym ja to określił.
Dziękuję bardzo.
Siebie określił.
Ostatnie pytanie, panie burmistrzu. Dlaczego warto głosować 21 kwietnia na Władysława Czarneckiego?
Szanowni Państwo, głosować na mnie jest wiele powodów. Ja jestem naprawdę doświadczonym samorządowcem. Wiele w życiu już przeszedłem. Wiele tych inwestycji, które były w trakcie realizowane. To była taka modernizacja Gielniowa, modernizacja poszczególnych wsi. To były inwestycje, które nakreślali mieszkańcy. Ja nie wymyślałem tych inwestycji. To na poszczególnych zebraniach. Przede wszystkim zebraniach mieszkańcy wskazywali, co mam robić. I mi się to udało. Mi się naprawdę, naprawdę wiele rzeczy udało. Udało mi się to, co już wiele razy wspomina, że udało mi się zmodernizować poprzez te wszystkie prace infrastruktury. Więc teraz na dzisiejszy dzień obiecuję wszystkich, że ta mała infrastruktura, która jest teraz bardzo ważna, infrastruktura służąca młodzieży, dzieciom, że będą w tych miejscach, gdzie są place zabaw, będą kontenery, prawda, takie świetlicowe. W tych miejscowościach, ja w ostatniej tej kampanii przyobiecałem, że to będą i na pewno to będzie w tych miejscowościach, a to też mogę podać, że to miejscowość Antoniów, że to miejscowość Stoczki, że to miejscowość Wywóz i to miejscowość Sołtysy. To na pewno, drodzy mieszkańcy, ostatnio też dużo wykonałem, żeby przy szkołach były bardzo dobre i są dobre drogi przy szkołach, po to, żeby skrócić drogę z jednej szkoły, to znaczy z przedszkola na salę gimnastyczną, wykonałem też specjalny taki chodnik asfaltowy, prawda, o takiej szerokości i skróci to drogę, bo przejście samo to było około 300 metrów. W tej chwili jest niecałe 100 metrów. Więc takie małe infrastrukturalne, prawda, problemy będą rozwiązane na bieżąco i to bardzo szybko, nie tam w jakichś latach, 5 latach, tylko to będzie zrobione w najbliższym czasie i w najbliższym roku.
Dziękuję bardzo. Moim i Państwa gościem był Władysław Czarnecki, a Państwa wszystkich bardzo serdecznie zachęcam. 21 idziemy do drugiej tury wyborów i wybieramy najlepszego kandydata. Jeszcze raz dziękuję za uwagę, dziękuję bardzo, panie burmistrzu, i do widzenia.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.